Dzień dobry. Witam na rozmowach przy kartach. Tym razem nów w Baranie. Nów w Baranie, który jest początkiem, kolejnym początkiem roku. Mamy tych początków już kilka, ale takim zodiakalnym, astronomicznym początkiem jest właśnie nów w Baranie, w pierwszym znaku zodiaku. O energii barana, o jej charakterystyce możecie posłuchać na moim filmie, który jest na playliście pod tytułem Zodiak. Ta charakterystyka dotyczy nie tylko ludzi spod tego znaku, ale całej energii, która w tym czasie wpływa na nas wszystkich. A nów, wiadomo, nów jest początkiem, jest końcem, jest początkiem. Jest okresem, w którym bardzo dobrze się y, czegoś pozbywać, zarówno jeśli chodzi o ten wymiar fizyczny, jak i duchowy, mentalny. Generalnie jest to czas oczyszczeń. Ale ponieważ jest to z drugiej strony czas wiosny i początku i odrodzenia, więc y, przypomina to takie czyszczenie ptasich gniazd po to, żeby można było tam złożyć nowe jajeczka, żeby mogło się urodzić nowe życie. I pod takim kątem czyśćmy nasze życie, aby zrobić miejsce na nowe, na nowe, na to, co ma do nas przyjść w tym roku. Mamy na to siłę, siłę ognia, więc możemy i czyścić ogniem, i później się na ten ogień jeszcze powoływać, jeśli chodzi o początki nowego. Bardzo dobry czas na robienie map marzeń, na podejmowanie nowych kierunków. Taki, no taka wiosna, taka wiosna jak to wiosna. Trzeba zaplanować, co zasiać i jakie plony chcemy zebrać. Więc zapraszam. Uściślijmy te nasze kierunki działań poprzez czytanie z kart dla kolejnych znaków. Jeszcze tylko dopowiem, że w tym okresie mamy tutaj Ważne planety, w, oprócz Słońca i Księżyca mamy Wenus i mamy Merkurego, czyli wszystkie wiadomości, Merkury przenosi wiadomości, jest posłańcem, Wenus jest planetą miłości, więc wszystko, co dotyczy jakichś prze-, przesyłania miłosnych wieści, yy, może się w tym czasie jak najbardziej zadziać. Możemy też upiększać, oczywiście Wenus jest też od tego, żeby upiększać to, co wokół, więc możemy upiększać nasze ogrody, możemy upiększać nasze domy, możemy upiększać nasze wnętrze w sensie duchowym i będziemy do tego z łatwością dostaniemy jakby odpowiednie informacje. Merkury o to zadba, żeby nam przynieść to, co nam jest potrzebne. Dobrze. O takich jeszcze głębszych analizach astrologicznych możecie oczywiście przeczytać na różnych stronach. Ja tylko tak w gwoli zaznaczenia takiego ogólnego charakteru tego, co, co przez tę chwilkę, przez tych parę dni będziemy mieli. Nów będzie w poniedziałek o czwartej trzydzieści, ale liczymy zawsze sobie dwa dni przed nowiem, dwa dni po nowiu i ten dzień nowiu jako taki, czyli jeszcze do środy, powiedzmy sobie od dzisiaj do środy mamy takich pięć dni, pięć dni nowiu, pięć dni, w których możemy sobie to wszystko, co nam tutaj wyjdzie i co postanowimy robić, możemy sobie działać. Dobrze, koniec wstępu, żeby nie był przydługi i zapraszam trzy pierwsze znaki: barana, byka i, i bliźnięta. Będziemy kłaść karty z pytaniem, czego się tam pozbywamy, co oczyszczamy i co ten nów, do czego nam ten nów może posłużyć. Baran. Powiedzmy sobie karta, która nam powie, z czego z przeszłości mamy się pozbyć. Karta na teraźniejszość i na przyszłość. Może tak. Taki malutki rozkładzik sobie zrobimy.
Co tam z przeszłości, baranku? Co się, czego się pozbywamy? Hmm. Co tam na tę chwilę do, u Ciebie i na przyszłość? Hmm. No tu nam Wenus zdecydowanie się pokazuje. Pozbądź się, baranie, takiego niepotrzebnego szarpania się w prawo, w lewo. Ta, ta energia Cię roznosi, jesteś jakby w swoim znaku, w swojej energii, ale jeszcze to Twoje działanie nie jest jakby do końca określone. Więc wykorzystaj ten nów na to, aby się zastanowić, co masz, co masz zrobić, w którą stronę pójść, dlatego że akurat za chwilę czeka Cię podjęcie ważnej decyzji. Może ona być związana właśnie z, ze strefą związków, może oświadczynami, może jakimś, jakąś decyzją dotyczącej twojej, twojej drugiej połówki. Także uspokój się, tak, przycisz troszeczkę i w tym, na tym nowiu po prostu powyrzucaj z siebie niepotrzebne informacje, skup się na tych, które są dla Ciebie ważne. Merkury Ci w tym pomoże. A czeka Cię jakaś właśnie ważna decyzja dotycząca związku. Co dla byka? Pamiętajmy, że sobie możemy te wszystkie nasze cele, które postanowimy zrobić, yy, mogą one być na cały rok, mogą być szczególnie teraz robione w czasie tego nowiu, mogą być na cały rok robione, ale mogą być też robione do kolejnego nowiu, czy do kolejnej pełni. Czasem nawet lepiej takie krótsze okresy sobie wyznaczać. Ale w momencie, jeżeli to będzie plan całościowy, to te małe kroczki mogą być też ukierunkowane w tym, w tą stronę, w którą jakby cały ten nasz plan się ciągnie. Co z przeszłości? Też jak i u barana, troszkę, troszkę luzu nam jest potrzebnego w tych naszych działaniach, bo one być może są chaotyczne. I dla byka jest takie przesłanie, żeby zapanował nad emocjami. W czasie nowiu, inaczej jak w czasie pełni, te emocje nie są aż tak dla nas dostępne. Łatwiej się możemy wyciszyć, łatwiej możemy poobserwować to, co się tam, co tam się u nas dzieje na, w naszej sferze emocjonalnej. I tak właśnie byk powinien zrobić. Powinien się w czasie tego nowiu zastanowić mocno nad swoimi emocjami. Nad tym, czy pozwala sobie na bycie szczęśliwym. Czy te emocje są tymi emocjami, które go budują, czy tymi, które go niszczą. Poprzez takie nadmierne, chaotyczne działanie możesz wpadać, byku, w takie rozedrganie, tak? W taki, w taki stan, w którym, w którym te emocje będą, będą cię yy, prowadzić nie tam, gdzie powinni, nie powinny. Więc ten nów na zastanowienie się nad swoimi emocjami, żeby one pracowały na Twoją korzyść, a nie odwrotnie. Pamiętajmy, że emocje są posłanka, posłańcami. One zawsze przynoszą wiadomość o tym, że coś się w naszym ciele dzieje, że w jakiś sposób sytuacja, która się wydarza, jest dla nas albo miła, albo niemiła, a niemiła dlaczego, czy dotyka to jakiegoś naszego konkretnego przekonania i ono, i dlatego na przykład pojawia się złość, tak? Więc taką analizę w czasie tego nowiu sobie, byku, zrób, żeby emocje Cię budowały i żeby były dla Ciebie dobrymi. I bliźniak, co tam z przeszłości płynie do wyrzucenia i ku czemu Cię ta energia ma doprowadzić.
Karta zmartwychwstania. Mm. No, bliźniak y, pod wpływem swojej planety Merkurego dostanie takiego super energetycznego kopa, dostanie bardzo dobre informacje, które mu są potrzebne i przekaże je dalej. A to wszystko jest gdzieś razem w takim miejscu, w którym bliźniaku podnosisz się gdzieś z jakiegoś swojego niebytu, ze swojego dołka, w którym byłeś, i będziesz sobie pięknie szedł w kierunku, w kierunku pracy, w kierunku zarobkowania i takiego wyrażenia siebie, w pełni wyrażenia siebie. Otwórz się na wszystkie informacje, jakie będą do ciebie spływać w tym czasie, skądkolwiek by one nie pochodziły. One są specjalnie dla ciebie. Po prostu dostajesz tu od swojej, od swojej planety, od Merkurego dostajesz super bonus. I on cię poprowadzi dokładnie do spełnienia, do, do działania. Ta, ten ogień barana posłuży, jakby twoje powietrze rozdmucha ten ogień, więc będziesz w pełni gotowy do działania. Piękne karty, bliźniaku. I idźmy dalej. Rak, lew i panna. Co tutaj dla nich? Jak ten nów wpłynie na raka? No rak zdecydowanie jest jeszcze zatrzymany i niestety ten, to zatrzymanie y, się pogłębi.
W cały, jakby nie chcesz teraz, raku, specjalnie działać, masz okres do wyciszenia się. Absolutnie jest tu pokazane, że pozwól sobie się zatrzymać, raczej niewiele robić, odpoczywać, yy, oby tylko nie popaść w, tak, w taki stan, yy, oby nie popaść w taki stan beznadziei, że jestem w jakiś sposób ograniczony i zamknięty, tak? Po prostu czasem jest nam potrzebny spokój. Ogień nie jest jakby dla raka, to nie jest jego żywioł, to nie jest jego trygon energetyczny i, i raczej rak jeszcze, jeszcze chwila, jeszcze zanim ruszy, może w byku szybciej, jak już będzie mieć słońce w byku, to wtedy szybciej rak poczuje chęć do działania. Na razie wycisz się spokojnie. Powyrzucaj sobie na tym nowiu rzeczy, które ci już nie służą. Czyli zastanów się, czy to, czy to, co robisz, czy wszystkie rzeczy, które robisz, są ci potrzebne. I jeżeli stwierdzisz, że nie, że nie jesteś w stanie tego wszystkiego ciągnąć, to postaraj się po prostu pewne rzeczy powyrzucać, żeby mieć lżejszy ten rydwan, bo on tutaj buksuje, nie może dalej jechać. Ale w każdym razie zatrzymaj się, uspokój, daj sobie czas na odpoczynek i ewentualnie to, o czym możesz myśleć, to czego się, jeśli chodzi o Twoją działalność, pozbyć. Być może za dużo tam jest tych rzeczy. Czy, czy aby te rzeczy, które robisz, one Cię pozwalają, yy, pozwalają Ci się posuwać do przodu, czy niekoniecznie. Czy coś Cię może tam hamuje. I co dla lwa? O, lew jakiś miał w przeszłości dość mocne perturbacje. Teraz jest zmęczony, ale idziesz, lwie, w bardzo dobrą stronę.
Ta y, głęboka transformacja, którą żeś przeszedł, y, i to zmęczenie, y, ono na nowiu może być mocniej zauważalne, bo teraz jest mało energii. Y, I, i tak, i może to na ciebie w ten sposób wpłynąć, aczkolwiek mm, jesteś też ogniem. I to wszystko y, spowoduje, że wyjdziesz sobie spokojnie na prostą do, do pięknej karty, która mówi o pełni szczęścia, spokoju, miłości i zadowolenia. Więc tak, zastanów się tutaj, czy nie masz zbyt dużo obowiązków, czy zbyt dużo cię nie przytłacza. Najprawdopodobniej przechodziłeś dość ciężkie chwile ostatnio i teraz pora, pora puścić. To nie wszystko jest twoje, nie wszystko musisz nieść. Puść troszeczkę, odrzuć, odrzuć na tym nowiu rzeczy, które nie są tak naprawdę już ci potrzebne, które muszą odejść. To mogą być jakieś problemy innych ludzi, rzeczy związane z pracą. Za wiele żeś sobie po prostu wziął na swoje barki. I panna. Co dla panny? O, podobne karty jak dla, dla byka bodajże? Już nie pamiętam. Dobrze. Podjęłaś, podjęłaś panno jakąś, jakąś decyzję, przy, dostała się do ciebie jakaś informacja, która wpłynęła na, na decyzje jakie. Jesteś w trakcie podejmowania ważnej decyzji. Słuchasz podpowiedzi z jednej, z drugiej strony. Tych informacji jest dużo i teraz ważne jest, żeby, żeby z tych informacji wyciągnąć dobre wnioski żeby się skierować w dobrą stronę, bo tu się czai jakby takie troszeczkę niebezpieczeństwo, że się gdzieś zagonisz w kozi róg. Więc pozwól sobie na taką y, głęboką analizę tych informacji, które do Ciebie docierają. Zweryfikuj je, czy one są dobre, czy są prawdziwe, czy y, Ci służą w jakiś sposób. I jeżeli będziesz w takich kategoriach patrzyła na to, co do Ciebie dociera, dużo łatwiej Ci będzie podjąć decyzję, bo ta decyzja będzie jakby dla Ciebie bardzo ważna i może Cię doprowadzić jakby niekoniecznie tam, gdzie chcesz. Więc bądź, bądź ostrożna, weryfikuj te swoje mm, informacje. Dobrze, dziękuję. Pozostałe znaki zapraszam na kolejny film.